Cześć! Polacy na frontach drugiej wojny światowej służyli praktycznie w każdej formacji wojskowej. Pierwsze oddziały zbrojne na zachodzie zaczęły powstawać już po zakończeniu wojny obronnej. Polacy brali udział w wyzwalaniu Europy Zachodniej w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym do tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, a w walkach szczególnie wsławiła się pierwsza dywizja pancerna generała Stanisława Maczka. Jak doszło do bitwy, która zakończyła wyzwolenie Normandii spod okupacji niemieckiej? Dlaczego Polaków nazywano czarnymi diabłami? O tym i o wielu innych w nowym odcinku programu Co za historia. Po lądowaniu aliantów w Normandii szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku na froncie zachodnim na dłuższy czas zapanował pat. Niemcy nie mieli dość środków, by wyrzucić aliantów z wybrzeży, zaś wojska zachodniej koalicji oczekiwały na kolejne wzmocnienia przypływające do nich z Wysp Brytyjskich. Dopiero po miesiącu ciągłych transportów żołnierzy i sprzętu alianci byli gotowi do podjęcia wielkiej operacji, która mogłaby wyzwolić Francję i być może zakończyć drugą wojnę światową. W zachodnim sektorze Amerykanie łatwo przełamali obronę niemiecką i parli na południe przez wschodnie rejony Bretanii. Dalej na wschód Brytyjczycy wraz z Kanadyjczykami napotkali jednak twardą obronę niemiecką w postaci niemieckiej siódmej Armii w rejonie Falaise. Dla aliantów była to znakomita okazja do okrążenia sił niemieckich i szybkiego rozstrzygnięcia operacji Overlord. Niemcy nie chcieli się łatwo poddać, a sam Adolf Hitler zabronił wycofania się niemieckim żołnierzom z zagrożonych pozycji. Niezwykle krwawa bitwa odbyła się tam w dniach od siódmego do dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Od południa i zachodu Niemców w rejonie Falaise okrążały amerykańska pierwsza i trzecia armia. Od północy siły brytyjskie. Najtrudniejsze zadanie w postaci zamknięcia okrążenia od wschodu. Tam, skąd mogły przychodzić posiłki z Rzeszy, przypadło polskim pancerniakom z pierwszej dywizji pancernej pod dowództwem generała Stanisława Maczka. Nasi chłopcy rozpoczęli przeprawę przez kanał La Manche już pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, czyli w dniu wybuchu Powstania Warszawskiego. A zaledwie już po tygodniu mieli rozpocząć swoje natarcie pod Falaise. Godłem dywizji był hełm i skrzydła husarskie na pamiątkę polskiej husarii, która rozbiła Turków pod Wiedniem pod dowództwem króla Jana trzeciego Sobieskiego. siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku miało rozpocząć się polskie natarcie. Sygnałem do wyruszenia pierwszej dywizji pancernej miało być uderzenie bombowców brytyjskich i amerykańskich w pozycje niemieckie. Taki, moglibyśmy powiedzieć sobie, trochę standard. Jednak w lotnictwie alianckim pomylili się i zamiast bombardować Niemców, zbombardowano Polaków. Masakra, co? Tak, dokładnie, zbombardowali własne oddziały. No jak można było zbombardować pozycje własnych żołnierzy? Otóż, moi drodzy, Polacy i Kanadyjczycy odpalili żółte świece dymne, by powiadomić pilotów, którzy atakują własnych sojuszników, co było totalnym błędem, bo właśnie Amerykanie używali żółtych świec dymnych do oznaczenia celu. No i zrzucenie bomb przez aliantów na własne wojska osłabiło siłę ataku i w wyniku bombardowania zginęło trzystu piętnastu ludzi.
Pamiętam jak dziś ten dzień, który miał w wyniku dać dywizji największą i najbardziej krwawą bitwę z Niemcami i największą chwałę i zwycięstwo.
Pierwsze natarcie Polaków z ósmego sierpnia skierowane było na wylot worka pod Falaise. Nie przebiegło ono pomyślnie i Polacy ponieśli spore straty. W ciągu pierwszego tygodnia cały drugi korpus posunął się na odległość zaledwie dziesięciu kilometrów. Jeden kilometr, trzy kilometry, pięćset metrów. I tak dalej, a wciąż przed nami i po bokach okopani po dziurki w nosie Niemcy. Ich miny i celny ogień wszelkiego kalibru. Ubywało nas to tu, to tam, z przodu, z tyłu, ze środka. Ach, jak bardzo jednostka pancerna nie lubi takiego dreptania w miejscu. Wspominał generał Stanisław Maczek. W drugiej fazie bitwy, rozpoczętej czternastego sierpnia, polskim pancerniakom ulokowanym na wschodniej flance udało się okrążyć siły niemieckie od wschodu i po paru dniach zająć pozycję na wzgórzu Maczuga. Pierwsza dywizja pancerna otrzymała rozkaz opanowania rejonu miasteczka Chamois. Generał Stanisław Maczek z własnej inicjatywy dorzucił kompleks wzgórz Mont-Ormiel, zwany przez niego Maczugą, którego posiadanie pozwoliłoby dywizji na wykonanie zadania. Wzgórza te przecinały ostatnie drogi odwrotu niemieckiego, a zarazem dawały szansę oparcia się atakom niemieckim w chwili krytycznej. Stąd mogli prowadzić również ostrzał wszystkich dróg prowadzących na wschód. dziewiętnastego sierpnia oba kluczowe punkty, miasteczko Chamois i Maczuga, zostały opanowane przez dwa zgrupowania pierwszej dywizji pancernej. W ten sposób okrążono siódmą armię niemiecką w tak zwanym kotle Falaise. Nie był to jednak sukces na miarę zwycięstwa, ponieważ polskie oddziały od dwudziestego sierpnia były atakowane przez Niemców z wewnątrz, jak i z zewnątrz worka. W skrócie, po prostu znaleźliśmy się w okrążeniu i sytuacja była bardzo trudna. Ale Niemcy też nie mieli łatwo, ponieważ ich z kolei okrążyli alianci. Jak wspomina generał Maczek, pierwsza dywizja pancerna była postawiona na drodze byka i usiłowała go schwytać za rogi, podczas gdy główne siły brytyjskie i amerykańskie zajęły się trzypaniem tego byka po bokach i po ogonie, dodając mu jeszcze rozpędu do uciekania. Pozycja zajmowana przez polską pierwszą dywizję pancerną była kluczowa dla całej operacji. Przez dwa dni Polacy dzielnie opierali się atakom niemieckim, zużyli całą amunicję w obronie i w ostrzale wycofujących się z zasięgu niemieckich kolumn. Bitwa nie zakończyła się jednak pełnym sukcesem. To, co na mapie wyglądało jak worek, było jednak w rzeczywistości dość dziurawym sitem. Tak wspominał walki porucznik Tadeusz Krzyżaniak. Gdzie jesteśmy? Gdzie są oni? Wiem to bardzo dobrze. Oni są przed nami, a my z tyłu. Jednocześnie oni są za nami, a my przed nimi. Wszędzie wybuchy, wszędzie krew.
Przez trzy dni i noce na maczudze i w miejscowości Chamois trwały krwawe walki. Mimo zupełnego odosobnienia, mimo tego, że amunicję trzeba było zrzucać z powietrza, a przewaga Niemców była zdwojona przez rozpaczliwą wolę przebicia się, niemieckie korpusy pancerne nie dokonały tego. Musiały skapitulować, zostawiając pole zasłane trupami ludzi, koni, sprzętu. Wzięto wówczas do niewoli blisko sześć tysięcy Niemców, zniszczono siedemdziesiąt czołgów i pięćset samochodów oraz ponad sto dział. Podczas operacji zamknięcia kotła Falaise polska pierwsza dywizja pancerna straciła tysiąc czterysta czterdzieści jeden żołnierzy, w tym czterystu sześćdziesięciu sześciu zabitych, a w czasie kilkudniowej bitwy pod Mont-Ormel straty sięgały trzystu pięćdziesięciu jeden zabitych i rannych, a także jedenaście zniszczonych czołgów. Co najważniejsze, niemiecka siódma Armia przestała tymczasowo istnieć jako zorganizowana siła. Droga do wnętrza Francji stała otworem, co spowodowało, że trzydziestego sierpnia zajęto Paryż, dokładnie tydzień po bitwie pod Falaise. Choć liczba polskich żołnierzy uczestniczących w inwazji na Francję była relatywnie nieduża w stosunku do wszystkich sił alianckich, to ich sukcesy pod Falaise były bardzo istotne dla losów wojny na całym zachodnim froncie. W jej wyniku przełamano obronę niemiecką w Normandii oraz doprowadzono do wyjścia aliantów na linię Sekwany, a później Renu. Po bitwie, po uzupełnieniu strat, pierwsza dywizja pancerna powróciła na pierwszą linię frontu i wzięła udział w pościgu za wycofującymi się wojskami niemieckimi. Niemcy poznali się na naszych żołnierzach i nazwali ich czarnymi diabłami. Od koloru beretu i czarnych, długich, skórzanych płaszczy, ale przede wszystkim z powodu szaleńczej i niespotykanej wręcz odwagi. Trzeba przyznać, że serduszko raduje się, jak wróg ze strachu nazywa was <laughs> czarnym diabłem. Dzisiaj u podnóża tych wzgórz w miejscowości Longenery znajduje się polski cmentarz wojenny z około siedmiuset grobami żołnierzy polskiej dywizji pancernej. Bitwa pod Falaise zakończyła bitwę o Normandię decydującą porażką Niemiec. Ponadto czterdzieści niemieckich dywizji zostało zniszczonych podczas bitwy o Normandię, choć nie są dostępne dokładne dane. Historycy szacują, że ta kampania kosztowała Wehrmacht około czterystu pięćdziesięciu tysięcy ofiar, z czego dwieście czterdzieści tysięcy zabitych lub rannych. Alianci odnieśli zwycięstwo kosztem dwustu dziesięciu tysięcy ofiar wśród sił lądowych, w tym trzydziestu siedmiu tysięcy zabitych i dwudziestu tysięcy rannych. Alianckie siły powietrzne straciły siedemnaście tysięcy lotników. Operacja Overlord ostatecznie zakończyła się trzydziestego sierpnia wraz z wycofaniem się ostatniej niemieckiej jednostki za Sekwaną. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. I standardowo zapraszam na Facebook, Instagram i pamiętajcie, że możecie wziąć aktywny udział w rozwoju kanału, udostępniając te filmy. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Zostawcie ślad po sobie w komentarzu. Piąteczka. Oh. Hopa.
E, jakby ktoś się zapytał, po co jest ta piramida, to, <laughs> to muszę manualnie wyostrzyć obraz. E, dlatego mm, to służy mi jako punkt odniesienia, czy jestem ostry na obrazie. Albo w obrazie. Myślicie, że kubek smacznej kawusi z najlepszym strażakiem w Polsce może być? Może być, kotki. Smacznej kawusi.